Niebawem, bo już 5 października, mija rok od wejścia w życie ustawy o przekształceniu prawa użytkowania wieczystego gruntów zabudowanych na cele mieszkaniowe w prawo własności. I poza ogólną zasadą przyjętą w tej ustawie, zgodnie z którą z dniem 1 stycznia 2019 roku grunty zabudowane na cele mieszkaniowe stały się przedmiotem prawa własności w miejsce prawa użytkowania wieczystego, ustawodawca zdecydował się również wprowadzić instytucję tak zwanego opóźnionego przekształcenia. Instytucja ta naprawdę miała na celu zlikwidować wątpliwości interpretacyjne i problemy, jakie pojawiały się w toku zastosowania dotychczasowych przepisów. Niemniej jednak artykuł 13 ustawy, w którym właśnie ta instytucja została uregulowana, nie jest tak jednoznaczny i zero-jedynkowy, jaki miała mieć. Na pierwszy rzut oka, patrząc na artykuł 13, wydaje się, że w sytuacji, kiedy na gruncie przeznaczonym na cele mieszkaniowe zostaje wzniesiony budynek, prawo użytkowania wieczystego takiego gruntu przekształca się w prawo własności z dniem oddania do użytkowania tego budynku, a ściślej mówiąc z dniem uostatecznienia się decyzji o pozwoleniu na użytkowanie. Tak jak wspomniałam, to na pierwszy rzut oka, ponieważ z treści tego przepisu tak naprawdę wynikać mogą różne wnioski. Pierwszy z nich już jawi się w zakresie tego, czy w dniu 1 stycznia 2019 roku grunt powinien być już zabudowany w jakikolwiek sposób, bądź w trakcie zabudowy, czy może być to grunt zupełnie niezabudowany. I tutaj pojawiają się głosy, zgodnie z którymi warunkiem skorzystania z dobrodziejstwa artykułu 13 jest właśnie trwająca w dniu 1 stycznia 2019 roku budowa. Inni natomiast, w tym autorzy projektu tej ustawy, a także urzędnicy, opowiadają się za stanowiskiem przeciwnym, które notabene korespondowałoby z samym celem tej ustawy, która z założenia miała wyeliminować prawo użytkowania wieczystego gruntów przeznaczonych na cele mieszkaniowe. I osoby te postulują za przyjęciem takiej wykładni, zgodnie z którą w dniu 1 stycznia 2019 roku grunt nie musi być zabudowany. I tak jak wspomniałam, ta wykładnia wydaje się być jak najbardziej trafna z punktu widzenia celu tej ustawy. Innym zagadnieniem, które pojawia się na tle artykułu 13, jest kwestia zabudowania gruntu. I nie bez powodu podkreślam gruntu, ponieważ ustawodawca posługuje się właśnie tym pojęciem w miejsce pojęcia nieruchomości. I o ile w sytuacji, kiedy księga wieczysta obejmuje wyłącznie jedną działkę gruntu, problem ten w zasadzie się nie pojawia. Niemniej jednak Wiele jest przypadków, w których jedna księga wieczysta prowadzona jest dla kilku nieruchomości o różnym sklasyfikowaniu w rejestrze, w ewidencji gruntów i jedna z takich działek może być zabudowana właśnie budynkiem mieszkalnym w rozumieniu tej ustawy. I pytanie, co w takiej sytuacji się dzieje? Czy przekształceniu prawa użytkowania wieczystego w prawo własności polega prawo do całej nieruchomości w sensie wieczystoksięgowym, czy tylko w stosunku do tej jednej konkretnej działki, która jest zabudowana budynkiem mieszkaniowym? W związku z tym, że ustawodawca nie bez powodu, jak się wydaje, stosuje pojęcie gruntu, a nie nieruchomości, należałoby przyjąć, że przekształceniu ulega prawo użytkowania wieczystego wyłącznie tej konkretnej działki, a nie całej nieruchomości. I ta sytuacja nie jest tak naprawdę bez znaczenia, bo niejednokrotnie przy toku procesu budowlanego, przy wznoszeniu budynków wielorodzinnych, mieszkaniowych, inwestycja jest etapowana, co powoduje, że najpierw zabudowywana jest jedna działka, a potem kolejne. W związku z tym dla zwłaszcza deweloperów to zagadnienie wydaje się być dość istotne. Niemniej jednak z uwagi na to, że ustawa ta jest dość świeża, na obecnym etapie bardzo niewiele, jeżeli w ogóle w jakimkolwiek zakresie wypowiadały się sądy administracyjne. Miejmy nadzieję, że z czasem orzecznictwo rozwieje te wszelkie wątpliwości, nie tylko te, o których wspomniałam, ale również inne na tle artykułu 13.